Jeżeli chodzi o podmiotowość człowieka, trzeba, przywołam tutaj książkę taką zapoznaną, mało już w tej chwili znaną Marii Starczewskiej, Wartości a przemoc. Mianowicie właśnie Maria Starczewska wyróżnia w tej książce tak zwany model sokratejski, model spartański człowieka. Prawo może być prawem, które będzie nawiązywało do natury rycerza i będzie nawiązywało do natury spolegliwego opiekuna, człowieka, który będzie rządził się niezależnością, odrębnością, swoją własną autonomią. I teraz ten model właśnie sokratejski, model podmiotowości. Trzeba zawsze pamiętać, że każdy człowiek ma się domagać tego, jakie prawo powinno być. Człowiek nie powinien przyjmować elementu nakazu i zakazu bez rozumienia jego treści, bez autoryzacji polegającej na własnym sumieniu pierwiastkowym, czyli dokonywać tak zwanej atrybucji wewnętrznej. Dzięki temu człowiek samo się realizuje i nabywa samorefleksyjność. Człowiek, który czyta konstytucję, czyta jakąkolwiek ustawę, czyta jakikolwiek akt prawny, czyta regulamin i przyjmuje to jako pacierz, bez zgłębiania jego treści, czy to jest zgodne z jego odczuciem na poziomie tych sił i środków, które w nim drzemią, określają jego podmiotowość i niezależność, bo siły i środki, o których powiem, a wielokrotnie je przywoływałem, pokazują jego niezależność i odrębność. On musi to zauważyć, na ile one potwierdzają, na ile one grodzą się od narzuconej treści tych sił i środków, bądź na ile jest możliwy pewien kompromis, na ile jest możliwość pewien układ, prawda, scalenia i zjednoczenia pomimo odrębności.